Cześć, witamy Was wraz z moim mężem Patrykiem na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj bierzemy pod lupę temat introwersji, introwertyka w pracy, tego, co introwertyk szuka, a czego powinien unikać. No i co? Zaczniemy tak naprawdę od tego, że warto pamiętać o tym, że introwertyk przetwarza pewne informacje głęboko, więc do tematu pracy też na pewno podejdzie w taki sposób refleksyjny. Ta praca będzie miała duże znaczenie i będzie odgrywała ważną rolę. Co jeszcze wiemy?
To jest ważne, co mówisz, że introwertyk przetwarza te informacje głęboko, na głębokim poziomie, bo to też związane jest z tym, w jaki sposób introwertyk może wzbudzić w sobie kreatywność.
Mhm.
I introwertyk jest kreatywny w momencie, kiedy ma ciszę i spokój i działa w samotności. Czyli kreatywność introwertyka wychodzi w momencie, kiedy on jest sam, kiedy może się skupić, właśnie przetwarzać głęboko te informacje. I to jest też związane z taką rzeczą, że w momencie, kiedy my pracujemy w grupie, to inne osoby mogą na nas wpływać. Natomiast introwertyk, pracując w samotności, odcina się od wpływu otoczenia i dzięki temu generuje takie swoje, często bardzo unikalne pomysły.
Mhm, tak. To prawda, że introwertyk ma taką właśnie oryginalną, unikalną cechę, troszkę takiego zamknięcia się, odcięcia od tego świata. Więc wyobraźmy sobie burzę mózgów. On w takiej sytuacji w biznesie będzie mógł uporządkować sobie w głowie te pomysły, które krążą dookoła i przez to będzie właśnie takim wartościowym członkiem zespołów kreatywnych, można tak ująć.
To na pewno, choć też trzeba pamiętać o tym, że introwertyk często nie lubi paplać niektórych rzeczy, więc musi te rzeczy poukładać w głowie, zanim nam powie o czymś. I też możemy spojrzeć na introwertyka w pracy na, jako na osobę, która lubi cierpliwie dążyć do poprawiania takich małych, drobnych rzeczy. Jest to zazwyczaj osoba cierpliwa, która potrafi dopieszczać te szczegóły.
Mhm.
I nawet jeżeli zobaczymy współpracę introwertyka z ekstrawertykiem, gdzie ekstrawertyk przygotuje na szybko jakąś wizję prezentacji, bo często tak się dzieje w firmach, a introwertyk jest tą osobą, która spokojnie dopracuje te szczegóły i zadba, żeby właśnie ta praca była wykonana w taki sposób, że ona jest zrobiona na tym najwyższym poziomie.
Mhm, dokładnie tak. Trochę uporządkuje takie chaotyczne procesy kreatywne. Na pewno nie lubi multitaskingu, bo tak teoretycznie introwertyk nie, nie ma takiej łatwości przeskakiwania właśnie z zadania na zadanie, ale będzie na pewno cennym członkiem, jeśli chodzi o tego typu spotkania jednak grupowe. No właśnie, ja prześledziłam troszkę takich badań, jeśli chodzi o no, takie najlepsze zawody dla introwertyka i, i jaka, jaka ta lista by była. I nie wyłoniła się jakaś taka żelazna dziesiątka, po prostu must have w C V introwertyka. Absolutnie nie. No ale mamy troszkę takich właśnie wiadomości do poruszenia, czyli co introwertyk powinien jakby, czego powinien poszukiwać, a czego powinien na swojej ścieżce zawodowej unikać. No więc tak typowo myślimy o no, takich zawodach dla introwertyka, że to byłby bibliotekarz czy księgowy. Teoretycznie <laughs> to może się udać. Ja jednak znam um, osoby introwertyczne, które wcale no, nie, nie spełniają się w tych zawodach, więc myślę, że tutaj nie ma jednoznacznej reguły, choć trochę przybliżymy ten temat, um, co lubią introwertycy.
Tak, na pewno jeszcze warto wspomnieć, że jeżeli mówimy o całej tej skali introwersja, ekstrawersja, o czym mówiłaś w tym wcześniejszym materiale na temat introwertyków, że to jest jednak jakaś skala i ciężko znaleźć osoby, które są na krańcach tej skali, że ludzie wypadają gdzieś w połowie, tak jak mamy ambiwertyków i ktoś jedynie ma pewne wychylenia, czy to w stronę ekstrawersji, czy introwersji i dlatego nie możemy mówić czysto, że ten zawód pasuje tutaj do introwertyka, natomiast możemy powiedzieć o pewnych skłonnościach.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Mhm. Mhm.
I te skłonności wynikają często właśnie z tej naszej biologicznej potrzeby. I tak jak ten introwertyk ma tą biologiczną potrzebę, że musi mieć trochę czasu dla siebie, musi w spokoju przeanalizować pewne rzeczy, cierpliwie dążyć do jakiegoś celu, ale po swojemu. I tu jest bardzo ważna cecha, jak zarządzać w zespole takim introwertykiem.
Mhm.
I najlepiej introwertyk czuje się w zespole, gdzie ten szef jest taką osobą, która ma do tego introwertyka zaufanie i z drugiej strony daje ten szef taką dużą swobodę, że introwertyk może działać tak, jak lubi działać.
Mhm.
I to jest bardzo ważne, ta autonomia dla introwertyka, ten sposób jego działania, żeby dopasowany był do jego osobowości, że wtedy, kiedy dłubie w tych swoich szczegółach, to na tym się skupia, nikt go nie rozprasza, natomiast wtedy, kiedy musi od tego odpocząć, musi wymienić się tutaj jakimiś informacjami i, i tak dalej ze swoim zespołem, to też to zrobi, ale na swoich zasadach.
Mhm.
Więc duża autonomia to jest coś, co dla introwertyków jest wyjątkowo ważne w pracy.
Mhm, to prawda. Introwertyk na pewno lubi dostarczać wartość, lubi wiedzieć, że może pomagać ludziom, że to, co robi, no jest wartościowe i ogólnie, no żeby tę wartość dostarczać, no to musi też się skupić, musi się skoncentrować, musi mieć ku temu no najzwyczajniej warunki, więc myślę, że taka wartość i pogłębiona refleksja to jest coś, co introwertyk ma w naturze, również w środowisku pracy.
Tak, i to też warto tutaj powiedzieć to, co mówiliśmy na początku, że introwertyk również jest osobą kreatywną, co czasami może się wydawać, że to jest taki samotnik, gdzieś sobie dłubie w te swoje rzeczy, ale to jest naprawdę osoba kreatywna, jeżeli pozwolimy mu działać wedle jego standardu, wedle tego, jak on potrzebuje.
Mhm. Mhm.
Więc o tej kreatywności introwertyków też pamiętajmy. I pamiętajmy też o tym, że introwertycy bardzo dobrze znajdują się w momencie, kiedy mają do czynienia z pracą zdalną.
Mhm.
Czyli w momencie, kiedy ograniczany jest dla nich ten czas, kiedy na przykład muszą jechać komunikacją miejską, muszą zderzać się z tymi osobami, z tym całym światem, tłokiem zewnętrznym.
Tłokiem.
Natomiast praca z domu to jest coś, nad czym mogą całkowicie zapanować A jak mówiliśmy już, introwertyk bardzo lubi panować nad tą swoją sytuacją, ustawiać ją pod siebie, żeby było dla niego wygodnie, więc praca z domu, praca zdalna bardzo dobra dla introwertyka, szczególnie właśnie, żeby ograniczyć ten dojazd do pracy, te interakcje, które mogą już go przeciążyć od samego rana.
Mhm. To prawda. Bardzo dużą wagę też w pracy introwertyka ma poczucie bycia docenionym. No bo to tak naprawdę jedno z drugiego wynika, bo jeżeli tak refleksyjnie i głęboko podchodzi do swojej pracy, tak jakby wkłada całe serce w nią, no to chciałby być docenionym. Więc tutaj duże znaczenie ma też informacja zwrotna i to, na ile przełożony zauważa te starania, no i najzwyczajniej docenia wysiłki takich introwertyków.
Jeżeli zagłębimy się jeszcze w te potrzeby introwertyka, jak on działa skutecznie i efektywnie i spojrzymy, w jaki sposób zmienił, zmienił się sposób działania w naszych biurach, bo często mówimy też o pracy hybrydowej obecnie, czyli o tym, że wymieniamy się swoim miejscem pracy. I to nie jest do końca dobre dla introwertyka, bo on jednak lubi zarządzić tym swoim miejscem pracy, ma wszystko poukładane tak jak chce. Można powiedzieć, mam swoje klocki, ja się tutaj bawię, nikt mi w to się nie angażuje. I warto o tym pamiętać, szczególnie właśnie w firmie, jeżeli ta firma przechodzi na tą pracę hybrydową i mamy tą większą wymienność tych miejsc, żeby zadbać o to, że osoby, które są w naszym zespole i są naprawdę mocnymi introwertykami i mają takie potrzeby, żeby jednak dać im trochę tej przestrzeni tylko dla nich i żeby nie wmuszać w nich to, że muszą zawsze w tej pracy hybrydowej uczestniczyć, bo w tej pracy mogą się nie odnaleźć, mogą być nieefektywni właśnie ze względu na ten swój poziom pobudzenia, że to będzie zbyt mocno ich stresowało już od samego rana, no i nie będą mogli się skupić normalnie na pracy.
Mhm, ciągle takie nowe warunki, trochę jak taki biurowy Włóczykij, że zabieram mój tobołek i, i lecę. Okej, to co jeszcze jest ważne w pracy introwertyka tak ogólnie, jeszcze zanim przejdziemy do tych przykładów, to um, na pewno to, że introwertyk e, ze względu na swój sposób myślenia bardzo dobrze sprawdza się w pracach związanych z, z pisaniem. E, tutaj będzie to właśnie takie mm, połączenie tej kreatywności i takich zbierania owoców swojej pracy, kiedy po prostu czarno na białym no widzimy, że nam idzie, więc to tak jakby samo się napędza. Kto nie widział, zapraszam na mój materiał o kreatywności. Tam poruszamy, poruszam właśnie temat, jak pusta kartka może być wrogiem, więc tutaj introwertyk zdecydowanie nie boi się takiego wyzwania. I to, co jeszcze jest istotne, to na przykład to, że introwertyk świetnie sprawdzi się w takich zawodach, gdzie trzeba będzie analizować dane, gdzie trzeba będzie robić research, jakieś właśnie zapoznanie z szerszym tematem, co w dzisiejszym biznesie, gdzie zbieramy te big data i zbieramy wszelkie jakieś takie głębsze dane na temat czy to funkcjonowania biznesu, czy to branży ogólnie, myślę, że jest to no, duży zasób po jego stronie.
Tak, no bo taki introwertyk przez tą swoją cierpliwość i przez tą wnikliwość potrafi wejść głębiej w te dane, nie spojrzy tylko na te takie pobieżne, to co mu się wydaje, tylko będzie szukał tych przyczyn.
Mhm.
I to jest na pewno bardzo ważne, no bo tak jak mówiłaś o bibliotekarzu, teraz raczej nie myślimy o takich zawodach, mamy wiele innych zawodów, które no, dominują w społeczeństwie i związane są właśnie z nowoczesnymi technologiami i w nich introwertyk naprawdę dobrze się sprawdzi. Właśnie analiza danych, bycie osobą taką też kreatywną, to wspomaga tutaj na przykład to, że introwertycy fajnie się odnajdują w świecie grafiki komputerowej, tworzenia stron internetowych, ale też bycia programistą, czyli te takie prace związane z nowoczesnymi technologiami, gdzie trzeba trochę głębiej tutaj w to myślenie pójść, to są rzeczy, które dla introwertyka są bardzo ciekawe.
Okej, no więc idąc dalej, jeśli chodzi o tematy proponowanych przez nas zawodów dla introwertyka, to w związku z tym pisaniem dobrze sprawdziłby się taki introwertyk w zawodzie na przykład protokolanta. Kogoś, kto na bieżąco właśnie pisze i, i tworzy takie dokumenty. To, co Ty powiedziałeś, czyli tak zwane dłubanie <laughs> w sprzętach wszelakich, no to serwisant maszyn. To też byłoby ciekawe takie zajęcie serwisowe, może nawet związane z tymi technologiami. I idąc bardziej jeszcze technologicznie w te strony nowoczesnych stanowisk pracy, to myślę, że konsultant do spraw mediów społecznościowych to również byłby ciekawy, ciekawy zawód dla takiego kogoś, no tak samo jak wszelkie takie znowu związane z pisaniem, czyli pisarz, bloger, copywriter, też bardzo, bardzo nowoczesne i, i na topie, że tak powiem, stanowisko, które myślę cieszy się coraz większą e, popularnością.
Tak jak powiedziałaś protokolant, to się zacząłem zastanawiać, dobra, gdzie my tutaj tych protokolantów potrzebujemy, ale tak naprawdę w obecnym świecie bardzo duże zapotrzebowanie jest na protokolantów, których trochę inaczej nazywamy, bo to są te wszystkie osoby, które robią transkrypcje, czy to do podcastów, do filmów, bo przecież teraz mamy bardzo duży dostęp do tego, że filmy są z napisami, więc y, bardzo dużo osób mogłoby się tym zajmować i tak jak ekstrawertyk, jakby miał słuchać jakichś tutaj szkoleń czy jakichś filmów, miały to wszystko spisywać, to pewnie byłby po prostu wściekły na taką pracę.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Natomiast introwertyk, który sobie dłubie w tym wszystkim, to jest na pewno ktoś, kto się w tym odnajdzie.
Mhm.
Tu jeszcze bym dodał, że introwertyk odnalazłby się na pewno w pracy takiego nauczyciela online, bo zdjęli, zdjęlibyśmy z niego ten obowiązek wychodzenia do uczniów, wychodzenia z domu. On by mógł zapanować nad tą swoją przestrzenią, a więc mógłby nad całym procesem zap- nauczania zapanować, więc mógłby się fajnie odnaleźć, bo introwertyk przez te dłubanie, przez te przygotowywanie prezentacji, przez dopieszczanie szczegółów Bardzo fajnie potrafi ten proces nauczania ułożyć i ci jego uczniowie zazwyczaj odczuwają, że to jest wszystko tak przemyślane, że te rzeczy się układają w takie puzzle i myślę, że to też jest dobra wskazówka, jak można tę swoją introwersję wykorzystać.
Mhm. Mhm. Tak, bo to nadaje takiej struktury temu procesowi. To jest właśnie to, na co myślę osoby liczą, kiedy biorą udział w jakimś kursie, że po prostu są trochę tak prowadzeni za rękę i ten nauczyciel zna kierunek i wie, w którą stronę to wszystko podąża. Okej, ja myślę, że psycholog, psychoterapeuta to też byłby dobry zawód dla introwertyka. A to też się trochę łączy z tą kwestią online, tak jak mówisz, no bo w dzisiejszych czasach coraz częściej też terapie odbywają się w formie internetowej.
Przez to swoje zamiłowanie do takiej kreatywności, ale też do cierpliwości możemy też poszukać jakichś zawodów związanych z fotografią, ale fotografią nie taką na weselach, taką, gdzie mam interakcję z ludźmi, tylko na przykład fotografię martwej natury, fotografię zwierząt, takie rzeczy, gdzie musisz się skupić, czekać długo, bo ta cierpliwość jest potrzebna, że ekstrawertyka by po prostu nosiło w tym miejscu, że musimy czekać na tego nosorożca.
Mm, tak. Mhm. Tak. <laughs> Przegoniłby wszystkie.
Dokładnie, a, a ten introwertyk może spokojnie sobie poczekać, on się zajmie sobą, no bo można powiedzieć, że ta jego tutaj w głowie ten świat cały czas jest, dzieje się i on się tam nie nudzi, więc będzie to coś, co, w czym introwertyk na pewno się odnajdzie.
Mhm, to prawda. E, to jeszcze, co przychodzi mi na myśl, to widzę takiego introwertyka w takim, w takim kitlu, w takim całym outficie naukowca, gdzie on właśnie jest sobie przy jakimś komputerze, on sobie pobiera te dane, on analizuje, tworzy eksperymenty, pisze raporty i to też właśnie związane z pisaniem, także wydaje mi się, że cała taka praca badawcza od początku konstruowania eksperymentu przez przeprowadzenie i zraportowanie, no to wydaje się być idealne dzieło dla introwertyka.
Mnie też zastanawiało, jak tutaj szukaliśmy tych notatek i przygotowywaliśmy je, jakie prace są dobre dla introwertyka, to zaciekawiło mnie, że jedną z propozycji jest weterynarz. I tak się zacząłem zastanawiać, hmm, weterynarz, dlaczego? Ale tak naprawdę weterynarz obcuje bardzo często właśnie ze zwierzętami, musi mieć do nich dużą cierpliwość, żeby do nich dotrzeć i to też jest ciekawa praca dla introwertyka, który właśnie może się trochę zagłębić w ten świat zwierzęcia, któremu chce pomóc, natomiast ma tutaj ograniczony kontakt z ludźmi.
Mhm, mhm. Ja jeszcze idąc dalej myślałam właśnie o takich zawodach jak radca prawny, no bo tutaj też jest bardzo dużo właśnie takiej wiedzy merytorycznej, wydaje się jej być na, nawet ogrom, a z drugiej jeszcze strony pomyślałam o takim bardzo nowoczesnym mm, zawodzie jak wirtualny asystent. Nie wiem, czy słyszeliście o takiej opcji, ona robi się też coraz bardziej modna i, i w trendzie, gdzie tak naprawdę jest to osoba, która no, ma bardzo odpowiedzialne stanowisko, to zdecydowanie, i jest takim zdalnym, zdalną prawą ręką przedsiębiorcy, więc myślę, że tutaj introwertyk też świetnie by się sprawdził.
Tak, i tu jeszcze bym podsumował te, to, co mówiliśmy wcześniej o kreatywności, czyli wszelkie zawody związane z, z byciem artystą na różnych polach, żeby wykorzystać tą swoją introwersję połączoną z kreatywnością, z cierpliwością w działaniu, w tworzeniu jakiegoś dzieła, ale też z tym poczuciem satysfakcji w momencie, kiedy to dzieło wypuszczamy.
Mhm.
Więc introwertyk jako osoba o nastawieniu artystycznym i w tą stronę, jeżeli chciałby realizować się zawodowo, to też jest na pewno ciekawy kierunek.
Mhm, mhm. Okej. A co z zawodami, które zdecydowanie nie powinny przyciągać introwertyka?
No, ja myślę, że ta pierwsza linia, ten front, jeżeli chodzi o kontakt z klientem, to jest coś, co może być dla introwertyka w dłuższej perspektywie bardzo po prostu męczące. I wyobrażam sobie takiego introwertyka, który siedzi na call center, który musi odbierać te telefony, który nie może zadbać o tą swoją przestrzeń, no bo tam wszyscy mamy tą samą przestrzeń, a dodatkowo jest to praca nastawiona na takie rezultaty, ile tych telefonów było i tak dalej, a nie widać głębsze, głębszego takiego sensu tego, co się dzieje.
Mhm.
Nie ma jakiegoś dzieła, które po tym wszystkim zostaje, a dodatkowo jest ciągły kontakt z nowymi osobami, więc to może być trudna praca dla introwertyka.
Mhm. Mhm, mhm, tak. Call center, mimo że jednak zdalnie i jednak telepraca, to może być wypalający. Ja też myślałam o takiej szeroko pojętej obsłudze klienta, mm, czyli też na przykład coś, co dzieje się twarzą w twarz, no to te kontakty z klientem są częste, są często płytkie. Ciężko mówić o byciu docenionym. Ciężko też wdać się w jakąś taką konkretniejszą rozmowę, no bo to wszystko toczy się bardzo szybko, co też może stresować introwertyka, więc myślę, że obsługa klienta może zależeć od branży, bo jeżeli jest na przykład jakaś duża pasja w kierunku takiego, takiego obszaru jakiejś technologii, czy, czy ogólnie jakichś takich kategorii produktowych, no to wtedy okej. Ale myślę, że no, obsługa klienta mogłaby być ciężka.
Tak, obsługa klienta wiąże się jeszcze z tym, co kiedyś tak myślano o introwertyku, że introwertyk raczej nie będzie dobrym sprzedawcą. I to się jednak trochę zmienia.
Mhm.
W momencie, kiedy mamy te sklepy online i tak dalej, to można powiedzieć, że introwertyk w handlu może się odnaleźć, ale jeżeli myślimy o pierwszym takim kontakcie z klientem na tej pierwszej linii, gdzie mamy kontakt, nawet w takiej galerii handlowej, na, pracując na takiej wyspie, że ten kontakt jest stały, ciągły, zmienny, no to jednak to też nie jest zawód dla introwertyka.
Mhm. No tam jest w ogóle cała taka fala ludzi, która po prostu płynie, ten Tych, ty, ty, tymi godzinami, całą zmianą <laughs> ludzie chodzą, więc wydaje się to nie być taką przestrzenią w porównaniu z jakimś gabinetem, który można po prostu zamknąć i, i troszkę sobie przycupnąć i, i odpocząć. Wydaje mi się, że problemem tutaj może być też praca na emocjach, czyli jeżeli bardzo staramy się być miłym, ale w takim kontekście płytkim, czyli my może nie do końca wierzymy w to, co robimy i nie jesteśmy przekonani odnośnie tego nastawienia, jakie mamy mieć, no to to może być bardzo wypalający czynnik, który dla introwertyka jest dużą przeszkodą, bo bycie miłym dla kogoś, kto nas atakuje i jakby no nie, nie chce z nami rozmawiać, nie ma w ogóle tutaj jakiejś takiej przyjemności czy, czy nawet chęci, no to wydaje mi się, że, że to ciągłe poznawanie nowych osób i praca na emocjach, zwłaszcza płytko, może być dużym problemem.
Tak, bo introwertyk to nie jest raczej taka osoba, która jedzie jak taran przez te wszystkie cele sprzedażowe, nie wchodzi tutaj w relacje, szybko odbija się w momencie, kiedy ponosi porażkę, bo jednak jest to osoba, która dużo, dużo analizuje. I w pracy introwertyka ważna jest dla niego jednak ta równowaga.
Mhm.
Równowaga w takim sensie, że tak jak mówiłem wcześniej o tej autonomii, że ma szefa, który mu ufa, daje mu przestrzeń, ale z drugiej strony też może zarządzić tą, tą swoją życiową energią, czyli mam teraz czas na te skupienie, ale teraz idę, muszę trochę odpocząć, odsapnąć, pomyśleć o czymś innym, bo jak ktoś jest bardzo skrajnym introwertykiem, to wie, jak mocno potrafi wniknąć w, w problem i dokładnie wie, jakie to jest męczące.
Mhm.
Kiedy wgryzasz się w ten problem, musisz mieć tą przestrzeń i możliwość, żeby się od tego akurat zagadnienia na chwilę chociaż oderwać.
Mhm, tak. No więc mówiliśmy to wcześniej i podkreślimy to ponownie, że introwertyk zdecydowanie potrzebuje sensu w pracy i potrzebuje um, no, znać tak jakby, gdzie on przynależy, wiedzieć, gdzie, gdzie przynależy, bo jeżeli zna siebie, no to też zna swój wkład i jakby widzi ten szerszy ogląd y, takiego miejsca w pracy. Więc wydaje mi się, że introwertyk przede wszystkim chce się wyrazić i ta ekspresja może być ważniejsza nawet niż nagrody finansowe. Teraz jeszcze poruszymy takie cztery punkty do zastanowienia. Takie kwestie, które warto rozważyć, jeśli właśnie jesteśmy takim introwertykiem na rozdrożu, gdzie może szukamy nowych możliwości w pracy, może po prostu przebranżawiamy się i szukamy całkiem innych możliwości. Więc jakie jest pierwsze pytanie, jakie byś sugerował?
Ja bym się zastanowił, właśnie będąc na miejscu takiego introwertyka, który zastanawia się nad tą zmianą, jaki element pracy tej obecnej lub tych wszystkich, które miałem wcześniej, czyli ten bagaż doświadczeń, żeby sobie przypomnieć, jaki element był dla mnie najbardziej męczący.
Mhm.
I jak w tych kolejnych pracach wyeliminować ten element. Ponieważ czasami ten jeden najbardziej męczący element to jest coś, co zabiera nam osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt procent naszych sił, I nie potrafimy skupić się zupełnie na czymś innym.
To się O tym pomyślałam. Mhm.
I ile tej energii byśmy mieli więcej, jakbyśmy z tego zrezygnowali. Więc wybrać ten jeden punkt, który nam przeszkadza, a często niestety mamy tak, że w kolejnej, w kolejnej, w kolejnej pracy powtarzamy ten sam schemat i znowu mamy do czynienia z tym elementem, więc zastanówmy się, zanim zrobimy krok naprzód, co ja chcę wyeliminować, żeby mi się dużo lepiej pracowało.
Mhm. To, co jest też istotne na zasadzie tego trochę antagonizmu, takiego przeciwieństwa, czego nie chcę, no to właśnie jakiej pracy nie wykonalibyśmy za nic, za żadne pieniądze, że tak jakby wyobraźmy sobie, że tutaj pieniądze nie grają roli, ale jaka jest praca, na którą na pewno byśmy się nie zgodzili ze względów różnych, moralnych, organizacyjnych, jak to, jak to wygląda, czego my na pewno byśmy nie chcieli wykonywać, bo no właśnie, tutaj może nie chodzić o to wynagrodzenie, bo tak jak wcześniej mówiliśmy, chodzi o wyrażenie siebie, o realizowanie siebie, więc no czego nawet za żadne pieniądze, na co się nie zgodzimy, o może tak.
A jak już będziemy wiedzieć, na co się nie zgodzimy, to z drugiej strony warto by poszukać takiej pracy marzeń.
Mhm.
Ale żeby znaleźć tą pracę marzeń, warto porozglądać się po swoim otoczeniu, zobaczyć, co nasi znajomi robią, jak wykonują swoje obowiązki i spróbować sobie wyobrazić, jakby to było być właśnie na miejscu tej osoby. A więc znaleźć swój wzór, kogoś, kto już robi tą idealną dla nas pracę, albo przynajmniej nam się tak wydaje, że to jest idealna dla nas praca, i warto by było podpytać tą osobę. Najlepiej zrobić to w takim kameralnym gronie, jak to introwertycy lubią, żeby wniknąć trochę mocniej w ten problem i podpytać, a jak ty zdobyłeś tą pracę, od czego to się zaczęło? I poukładać sobie w głowie taki proces, jak ja mogę z tego miejsca, w którym jestem teraz, dojść do tego miejsca, które mi się wydaje, że no to jest ta praca moich marzeń i jednocześnie pamiętając o tym, co mówiłem wcześniej, eliminując ten nasz najgorszy punkt, który obecnie mamy w pracy, który nas tak strasznie męczy.
Mhm. No i prawda jest taka, że w dzisiejszych czasach nawet nie do końca jest tak, że musimy mieć taką osobę w swoich bliskich kręgach, no bo z obecnością LinkedIna no mamy dostęp do różnych branż i specjalistów, którzy działają na różnych obszarach, więc nawet jeżeli mamy jakieś wyobrażenie o jakiejś pracy, może akurat napiszemy do kogoś, kto takie, takie zadanie wykonuje, taką pracą się już para i e, może po prostu dowiemy się, jak to ten ktoś odczuwa e, pracę na takim stanowisku. E, ja też jeszcze czwarty taki punkt, czwarte pytanie do rozważania, to zasugerowałabym, e, za jakie Twoje talenty ludzie byliby skłonni zapłacić. Czyli to jest najzwyczajniej, po jakie porady ludzie przychodzą do Ciebie. To jest trochę tak z Ikigai, z takiego właśnie modelu zadawania sobie pytań, jaka praca ma znaczenie, jaka ulepszyłaby świat. I w tym przypadku za jakie moje, za jakie Twoje talenty ludzie byliby skłonni zapłacić, bo tutaj chodzi właśnie o takie prawdziwe docenienie tej pracy, którą introwertyk chce wykonywać i chce, żeby ona była właściwie zauważona, no właśnie w taki sposób. Myślę, że poruszyliśmy tutaj dużo wartościowych kwestii, jeśli chodzi o to, czego introwertyk powinien szukać, czego nie powinien, a właściwie co powinien unikać w sferze zawodowej.
Tutaj chodzi też o to, tak jak mówiłeś wcześniej, że faktycznie introwertycy mogą wykonywać zawody typowo ekstrawertywne. Kwestia jest tylko taka, jak będą czuli się potem, jak będą odpoczywali, czy dotknie ich kac introwertyka. Ten odcinek będzie już niedługo, <laughs> obiecuję, będzie, będzie się pojawiał na dniach. No i tak, myślę, że jeśli chodzi o introwertyka w pracy i jego dobrostan, to grunt, żeby nie czuł się przytłoczony, żeby nie był właśnie taki no nawet przelękniony tym, tym, tą przestymulowany, przytłoczony tą, tym nadmiarem tego, co się dzieje dookoła.
Tak, i myślę, że na koniec warto dodać, żeby ten introwertyk nie próbował dopasować się do tego swojego otoczenia, że wszyscy inni jego znajomi odpoczywają w pewien jeden specyficzny sposób, czyli z innymi osobami, a ja to chyba jestem taki dziwny, że chciałbym chętnie tutaj zostać w domu i odpocząć w samotności. Więc akceptacja tego, jak ja mogę odpoczywać i mówienie nie w momencie, kiedy no, nie chcę zrobić czegoś ponad tą swoją potrzebę osobowościową, żebyśmy zadbali o to, żebyśmy odpoczywali tak, jak chcemy odpoczywać, ale żebyśmy mieli warunki do pracy tak, jak naprawdę jesteśmy efektywni. I myślę, że poszukiwanie tej pracy marzeń to jest właśnie poszukiwanie takiego miejsca, w którym nie dość, że mogę się realizować w czymś, co dla mnie ma głębszy sens, to jeszcze w sposób wykonywania tego, tych zadań wszystkich, które są ze mną zgodne, bo wtedy dużo lepiej nam się pracuje, efektywniej i mamy większe, po prostu większą radość z tej pracy.
Mhm, tak. No, jak to zwykle z szukaniem pracy, warto też zastanowić się, na ile praca jest przyszłościowa. No więc jedno to jest dopasować ją do siebie, a drugie to zastanowić się, na ile ma znaczenie na rynku pracy, na ile jest ona właśnie no, taka spełniająca nasze oczekiwania, ale też ile jakby możemy w niej osiągnąć i ile jeszcze popracować. Więc no jest to jakiś taki bilans zysków i strat, a do tego wszystkiego jeszcze dochodzi lokalizacja, jeżeli szukamy oczywiście pracy gdzieś, gdzie mieszkamy, chyba że jest to praca zdalna, może nawet międzynarodowa, więc tutaj już wiele drzwi pozostaje otwartych. To co? My dziękujemy za uwagę, dzięki, że byliście z nami i do następnego. Cześć!
Cześć.